I make a plaster in old-fashioned way. When you cut yourself, something happens. I'm not cut right now, but I will show you. That's original plaster I make. Ok, jest wyrównany. I teraz po prostu bierze się tkaniny, bawełny naturalne lub chusteczkę czy inne sprawy i po prostu zawija się, podstawia, nakłada i po prostu przyszywa. To jest podstawowy plaster. That's a plaster in basic form. Ok, przyszyty jest. I teraz dalej. And you put it on the finger where there is a wound. I know it doesn't look perfect. Wiem, że to nie wygląda jakoś super cudownie, ale to działa w porównaniu do tych, które są sprzedawane w aptekach. Ten plaster działa. Zwijam w taki sposób i po prostu spinam to igłą, czymkolwiek. It works. And it's just curved upside down like so it doesn't hurt me at all. That's a plaster. No i taki plaster domowej roboty. I to działa. Nie to, co w sklepach dobrze wyglądają, a brudzą rany.